Siemka, to znowu ja, Eryk Gołota. Pewnie myśleliście, że tym razem znowu to ja stoję po drugiej stronie kamery. Lecz tak nie jest. Po drugiej stronie kamery stoi moja siostra, Bianka Gołota. I ona jest lepsza ode mnie, mam nadzieję, i będzie kręcić. Ja po prostu będę mówić. Nie będziemy obijać bawełnę. Więc tak, dzisiejszy temat o rozmnażaniu rybek akwariowych i o bojowniku. Ja nie mam samca przez brzanki sumatrzańskie, bo one mi go zjadły. Płetwy mu obżarły, no a wiadomo, że jak on zdechnie, no to już się nic nie da zrobić. Została mi tylko samica bojownika. I coś się tam właśnie dzieje z skalarami teraz.
Wow.
Czekajcie chwilę, niech się uspokoją. Dobra, możemy kręcić dalej. Eee, bojownik jest to ryba budująca gniazda z piany.
Zaraz nam ją podziubią.
Eee, tak jak górami, dwu górami. I samicę przed tarłem na, należy umieścić w przezroczystym pudełeczku, żeby no żeby ona wyprodukowała jajeczka. Samiec w tym czasie zbuduje gniazda oczywiście wśród pływających roślin. Ja nie mam pływających roślin, muszę sobie zakupić. No ale dobra. Niektórzy ludzie, ja nie mogę na to po prostu patrzeć, jak trzymają bojowniki w kuli. Już sobie wyobrażam te komentarze pod filmem. A, bo ja mam bojownika w kuli i żyje mi. Co z tego, że on ci żyje, jak ta ryba się męczy? Weź ją kurczę wypuść chociażby do rzeki, niech zdechnie, bo i tak u ciebie w akwarium i tak się będzie męczyć w tej kuli. Jak nie, jak chcesz sobie coś kupić, Boże, wydaj to dwadzieścia pięć złotych na to akwarium, chociażby te dziesięć litrów. Bojownik by się tam lepiej czuł niż w kuli dwulitrowej albo pięcio. No już bez przesady. Dobra, ale nieważne. I tylko mówię wam, że lepiej, żebyście tak tych rybek nie męczyli. Jak każda istota, one też mają uczucia. A na pewno odczuwają ból. Dobra, więc tak. Już wam powiedziałem w zasadzie wszystko. Bojownik powinien żyć w temperaturze od dwudziestu sześciu, od dwudziestu dwóch do dwudziestu sześciu stopni. Przy table powinna być troszkę wyższa ta temperatura wody. Najlepiej mieć osobny zbiornik tarliskowy, jeśli chce, jak, jeśli chce się mieć większą szansę na wykop tych rybek. Samiec, jak już odbędzie tarło pod gniazdkiem, Wyciska z samicy praktycznie te jajeczka i tak zbiera z samicą i w pyszczek i zanoszą je do gniazda. No i to bojownika w tym okresie oczywiście nie należy karmić. No i samicę od razu należy odseparować do innego zbiornika albo do ogólnego, bo ona, samiec może ją czasami uszkodzić. E, dobra. W dzisiejszym odcinku to już by było chyba na tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku.